Dzień dobry, witam Państwa na stanowisku firmy H P E Poland na tegorocznych targach EnforceTac. Chcielibyśmy zaprezentować y, kamizelki kuloodporne, które y, przyjechały z nami. Jest to nowa odsłona modułowej kamizelki kuloodpornej dedykowanej dla y, Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej. Y, mamy tutaj, za, y, mamy tutaj wykorzystany kamuflaż W Z dziewięćdziesiąt trzy, zgodny oczywiście z normą obronną. Kamizelka jest, jest to rodzaj kamizelki zintegrowanej, która posiada moduły, dzięki którym możemy tak naprawdę skomponować dowolną konfigurację najbardziej odpowiadającą działaniom wykonywanym przez funkcjonariusza. Podstawa tej kamizelki, jeżeli chodzi o ochronę, jest to kamizelka skrytego noszenia, kamizelka wewnętrzna wyposażona w miękki wkład. Jej rozbudową jest noszak twardych płyt kompozytowych, a także dodatkowe ochrony balistyczne zarówno karku, ramion, podbrzusza, jak i pleców. Do tej kamizelki oferujemy szeroką gamę pokrowcy umożliwiających przenoszenie w zasadzie każdego rodzaju możliwego uposażenia, które jest na wyposażeniu Sił Zbrojnych R P. Kolejna odsłona wojskowej kamizelki, którą tutaj prezentujemy, jest to bardzo prosty i mocno okrojony noszak kompozytowych płyt balistycznych. Oczywiście te płyty również mogą być wyposażone w miękki podkład, natomiast w tym wypadku już mocno ograniczony tylko i wyłącznie do wymiaru noszonej płyty twardej. Kamizelka jest wyposażona również w system szybkiego wypięcia, zamontowany na ramionach, jak i na pasach bocznych. Z uwagi na konstrukcję wykonaną z laminatu poliamidu P A sześć sześć, mamy tutaj laserowo wycięty system do przenoszenia oporządzenia Mole Pulse. Kolejnym elementem prezentowanym na tegorocznej edycji targów EnforceTac są płyty wykonane z polietylenu, prasowane wysokociśnieniowo. Są to płyty umożliwiające nam zatrzymywanie pocisków poziomu K trzy A polskiej normy bądź poziomu N I J trzy z normy amerykańskiej. Są to płyty, które cechowane są przede wszystkim bardzo niską wagą, gdzie tak naprawdę możemy zatrzymywać pociski A K czterdzieści siedem przy wadze niespełna tysiąca trzystu gram przy standardowych wymiarach dwadzieścia pięć na trzydzieści centymetrów.
Holsters H P E Polska od dwóch lat posiada własne laboratorium badawcze, w którym testowane są wszystkie nasze opracowane przez, przez nas produkty. Od grudnia zeszłego roku jesteśmy jednostką, e, która uzyskała akredytację, czyli możemy prowadzić badania również dla klientów zewnętrznych. E, laboratorium pozwala nam uwiarygodniać dostawców i dbać o kontrolę jakości naszych produktów.